Także siemaneczko, Rodzynek z tej strony, witam w kolejnym odcinku C S G O Skins, a tak na start pamiętajcie, jak chcecie sobie coś płacić, użyjcie sobie kodu Rodzynek, dziesięć procent do depozytu, dwa złote na start i oczywiście, jeżeli wpłacacie z moim kodem, macie szansę wygrać takie oto fajne skinki. Jak widzicie, tutaj już są całkiem spore szanse na dostanie koski, tutaj te tańsze skiny już sobie ludzie podropili, więc myślę, że spoko opcja. Dodałem wam też tu trochę nowych skinków, możecie sobie próbować przy wpłatach coś takiego dostać. I co? No jak widzicie, mamy nowe case, mamy retro case, mamy takie Oktoberfest case'y, ale może sobie zaczniemy najpierw od tych yy, retro case'ów. Ile taka skrzyneczka kosztuje? Siaka, dobra, spróbujemy sobie może najpierw na yy, tu buście to potwierać. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. No, dwie stówki, otwarcie sto dwadzieścia, więc y, słabo, tutaj chyba jeszcze gorsze otwarcie będziemy mieli. No, te retro case'y tutaj no nie za dobrze dają jak na razie. Okej, Non Revolution tutaj na pewno wpadnie, kałaszek jeden. Tylko pytanie w jakim stanie, no, kurde, tylko na zero, dobra, spróbujmy sobie może jednego takiego Jokera. Trochę to kosztuje, no ale możemy sobie spróbować i no niestety nie leci nam tutaj nic ciekawego, a szkoda, bo taki Fire Serpent byłby coś warty. No już odpuśćmy sobie tą skrzynkę, przejdźmy do tych skrzynek z Oktoberfesta. Naprawdę fajnie wyglądają. Zobaczymy, jak dropią. Przejdźmy od razu tutaj na boosta i sobie na booście potwieramy te skrzyneczki. No i pewnie zrobimy sobie jakąś bitewkę z tymi skrzynkami. Dobra, osiem dyszek. Jeszcze raz tutaj lecimy, te precelki. No teraz to będzie słabo. Tutaj ten Glock jeszcze byłby coś warty. Z tego co pamiętam, raz go chyba nawet dropnąłem. Jak ten Anubis wyszedł wtedy ta kolekcja. No tam chyba stówkę był warty, stówkę dwie. Coś tego typu. Dobra, ostatni raz tego te precelki otwieramy. Dobra, mamy Glocka w jakimś stanie. Filtr trzy dychy, no dobra, nie najgorzej. Przejdziemy sobie do tego hot drop case'a. To już całkiem fajne skiny. Ile w ogóle to kosztuje na Jokerze? siedem stówek, dobra, to te skrzynki na Jokerze w sumie są tańsze, ale tutaj nie ma tego Fire Serpenta, to też w sumie. W sumie, no nie głupie, są tańsze. Dobra. Zobaczmy, co nam tutaj leci. Kurde, dalej słabo, dalej słabo tutaj leci. No, na razie to sprzedajmy i sprawdźmy sobie jeszcze tego kega. Też na buście te stówki takie otwarcie. Zobaczymy, co tu poleci. Jak na razie to nam zżera ostro balans. No, sto pięćdziesiąt złotych. Nie najgorzej, zwrocik. Kurde, nic ciekawego nam tutaj nie chce polecieć. Ta skrzynka już na Jokerze dosyć droga, ale ta... No, no, otwórzmy sobie jedną.
No, myślałem, że ten Desert Strike, ile on jest warty w ogóle? Byłby nie najgorszy. Dobra, przejdźmy sobie do bitwy w takim razie i zrobimy po prostu bitwę z tymi skrzynkami. Ym... No te precelki sobie damy na Jokerze. Taką jedną też skrzynkę możemy na Jokerze dać. Więc na razie sobie dajmy cztery takie skrzynki. Tą retro chciałem skrzynkę sobie przetestować. Mm, to jest chyba ta skrzynka, dobra. Też sobie dajmy trzy na Jokerze. Na Jokerze na buście. I po jednej skrzynce na Jokerze tutaj. tysiąc pięćset taka bitewka, dwie osoby standardowy. No mam nadzieję, że coś tutaj poleci. Mm, nikt tutaj raczej nie dołączy, więc sobie dodajmy bota. Wiadomo, no niech tutaj coś fajnego dropi, ale najważniejsze to ostatnie dwie skrzynki, bo tutaj jest Joker. No z tej ostatniej już fajne rękawiczki naprawdę można dropnąć. Byśmy mieli profit w tym odcinku. No póki co słabiutko. Ale dobra, no. To jeszcze to retro case zaczynają jakieś droższe skrzynki, więc lecimy. Jak na razie to taka wyrównana bitwa, więc w sumie te skrzynki całkiem spoko. Tak w miarę równo dają mu tutaj A W P za cztery stówki poleciała z retro case'a. Ale ogólnie mega spoko skrzynki, tak równo dają, więc te bitewki są takie wyrównane i coś faktycznie jest z tych bitewek do wygrania. Dobra, ostatnie dwie skrzynki. Czy coś dostaniemy na Jokerze? Tutaj blisko bot miał do rękawiczek. Okej. No niestety, niestety nie wygraliśmy tej bitwy. Yy, spróbujmy sobie, ile te precelki kosztowały. Cztery takie precelki. Standardowy na Jokerze. Może to jest taktyka, te skrzynki na Jokerze otwierać. Jak na razie to jesteśmy w plecy chyba jakieś trzy tysiące złotych, więc... No nie podoba mi się to, średnio jest, ale mamy rękawiczki za tysiąc pięćset, więc dobra. Jeżeli on tutaj nie dropnie rękawiczek, no właśnie miałem to mówić, to jest fajnie. A teraz to mamy lipę, bo to przegrywamy. O jakieś trzy dychy. No nie gadaj, że my to przegraliśmy. dwadzieścia złotych yy, różnicy. Dobra, dodajmy sobie jeszcze dwie te skrzynki i lecimy. Ostatnią bitwę. No jest ciężko, jest ciężko w tym odcinku. No dobra, zobaczymy. Może jeszcze znowu nam polecą jakieś te rękawiczki albo Huntsman z tych skrzyneczek. Fajnie by było. Bo naprawdę, poprzednia bitwa to jakaś masakra, że to nie oddało. Hit.
Dobra, zobaczmy, co tutaj leci. No i nic nie leci, naprawdę? Dobra, Golden Coil. No niech będzie, no coś tam zwrócił, ale to jest masakra. Dobra, zużyjmy sobie może te yy, punkciki, co tutaj mamy, bo trochę ich mamy. Coś takiego zróbmy pięć złotych, no ale to jest lipa. No po dziesięć tysięcy sobie tutaj to dajmy. Mamy siedemnaście tysięcy, ostatnie. O nie, niestety słabo. Stóweczkę się udało za darmo zdobyć, więc co, no dzisiaj niestety w plecy w tym odcinku. Trochę w plecy w tym odcinku przetestowaliśmy nawet skrzynki, no są naprawdę spoko, tylko się na bitwach nie poszczęściło. I co, no widzimy się w kolejnych odcinkach, tylko pamiętajcie, użyjcie sobie kodu rodzynek, dziesięć procent do depozytu, dwa złote na start. No i macie jeszcze takie giveawayki, jak sobie wpłacacie z moim kodem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, siema.